Program samorządowy w starostwie. Dziś gości nas pan starosta Krzysztof Lis. Dzień dobry, panie starosto. Pierwszy program w nowej kadencji.
Dzień dobry, witam serdecznie. No, przeszliśmy to wszystko, co jest związane z wyborami, ukonstytuowaniem się, się, się władz, jednych, drugich. Trochę tego już kurzu wyborczego opadło i dzisiaj możemy spokojnie porozmawiać o tym, co jest związane z realizacją pewnych przedsięwzięć na poziomie powiatu.
Miałem na początku powiedzieć, witam nowego pana starosta, ale od dwudziestu lat na tym fotelu to przecież nie będę tutaj robił szopek.
Wie pan, dołożę trochę od dwudziestu czterech lat akurat, które minęło, nie?
Nawet dwadzieścia, no tak, dwadzieścia cztery, bo to był od dwutysięcznego roku do tej pory dwadzieścia cztery lata.
Tak.
Także ten, ten czas leci bardzo szybko, kolejne pięć lat przed panem.
A my ciągle młodzi, panie Ryszardzie, jesteśmy.
No właśnie, ciągle młodzi i ciągle nam się jeszcze chce.
Tak.
A to jest najważniejsze. Panie starosto, zacznijmy może od tego, że właściwie od edukacji, od szkół, nie? Zespół Szkół Technicznych. No ja to będę powtarzał aż, no nie wiem, do końca świata jeden dzień dłużej, że to jest oczko w pana głowie.
No tak, no tak mogę powiedzieć, ale ja powiem...
Ale czy to nie jest jakieś kumoterstwo?
Nie, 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 absolutnie nie, panie, panie redaktorze, dlatego że jak pan zwrócił uwagę, to te szkoły powiatowe w sposób szczególny dbamy. Ja mogę o każdej szkole rozmawiać, dyskutować i powiedzieć, co, gdzie robimy, a szczególnie mówię w tym ostatnim okresie.
Wiem, bo jeździmy do tych szkół, tak.
Natomiast też powiem w ten sposób. Ja kiedyś, jak pan pamięta, wrócę do historii, był zespół szkół budowlanych i, i zespół szkół mechanicznych, zespół szkół numer pięć, był ten zespół trzy, ten pięć.
Me- mechaniczny.
Wtedy, kiedy żeśmy podejmowali decyzję o, o połączeniu tych szkół, to ja obiecałem i zadeklarowałem, że stworzymy jeden silny zespół szkół technicznych, który żeśmy nazwali, i będziemy konsekwentnie działać tak, aby uczniowie mieli jak najlepsze warunki do pracy.
Była wielka awantura.
I ja konsekwentnie w tym zakresie od powiedzmy dziesięciu przynajmniej lat działam i, ten, i następna kadencja również też tak będzie wyglądać.
I wydaje mi się, że to ma sens, bo nawet ówczesna pani zastępca dyrektora Zespołu Szkół Budowlanych jest dzisiaj dyrektorem Zespołu Szkół Technicznych.
Jest dzisiaj dyrektorem zespołu szkół technicznych, więc e, chciałbym i jest takim moim celem i to już dzisiaj widać, żeby zespół szkół technicznych był najlepszą szkołą techniczną w województwie zachodniopomorskim. Żeby był najlepszą szkołą techniczną, to po pierwsze trzeba ją wyposażyć, doposażyć, mieć najnowocześniejsze urządzenia.
No i szansa jest.
My to robimy. Pracownia C N C, symulator nauki jazdy, pracownia, pracownie do malarstwa, pracownia stolarska. Mógłbym po kolei wymieniać, to są ogromne środki finansowe, które zainwestowaliśmy. Niedawno oddana hala widowiskowo-sportowa. W tej przestrzeni jest jeszcze trochę miejsca na, na lokalizację kilku pomysłów. Za chwilę, w tej chwili będziemy adoptować tą część, pozostałą część po starej hali, yy, sali sportowej. Tam będzie Centrum Kształcenia Zawodowego z taką możliwością współpracy, współdziałania z przedsiębiorcami. Sa, sala taka audiowizualna, będą mogły się odbywać różnego rodzaju spotkania, ale szkolenia różnego rodzaju, jakieś seminaria. No i pozostaje nam jeszcze trochę miejsca. Właściwie też chciałem to dzisiaj tę informację przekazać, bo chcemy te boisko, to boisko, które jest przy hali widowiskowo-sportowej, które x lat temu zostało tam zrobione ze sztuczną nawierzchnią, właśnie zniszczone, wyeksploatowane, ono było ogólnodostępne dla mieszkańców tu osiedla Zachód.
No ono jest wyeksploatowane już. Osiedla, tak.
My w tej chwili w zasadzie mamy przygotowaną już dokumentację techniczną. Ministerstwo Sportu ogłosiło nabór wniosków na, z Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej na różnego rodzaju przedsięwzięcia związane ze sportem. To są hale, ale też są boiska. Boiska się kwalifikują. Mam przed sobą dokumentację techniczną. My chcemy złożyć wniosek, który będzie opiewał w całym kosztorysie na dwa miliony czterysta tysięcy złotych. Wniosek będzie dotyczył oczywiście roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Jest możliwość dofinansowania do sześćdziesięciu procent wartości tego zadania. I chcemy po pierwsze zmienić całe ogrodzenie tego, bo ono jest zniszczone, oświetlić, takie oświetlenie tego boiska zrobić, wymienić całą nawierzchnię tego, tego, tego boiska, zagospodarować część tutaj od ulicy Koszalińskiej na parkingi, na takie różnego rodzaju urządzenia dodatkowe sportu, zainstalować tam trybuny, takie, które mają możliwość no, przede wszystkim obserwowania i już współuczestniczenia w, w różnego rodzaju rozgrywkach.
Zmagań nie tylko szkolnych.
Natomiast w tej tyl-, tylnej części między końcową działką tego boiska, tego boiska i działką zespołu szkół technicznych zrobić tam nawierzchnię cztero, jeżeli pięciotorową, ale chyba cztero tam się zmieści, tartanową do takich biegów sprinterskich, czyli na sto dziesięć metrów, plus do tego bieżnia i, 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 i miejsce do skoków w dal. I to będzie fajnie zagospodarowana przestrzeń. Liczę, że mamy szansę na to, aby otrzymać dofinansowanie na to przedsięwzięcie. Jeżeli otrzymamy dofinansowanie, to będzie to zapisane w budżecie roku dwa tysiące dwudziestego piątego.
I to będzie przedostatni kawałek terenu w Zespole Szkół Technicznych do zagospodarowania.
To prawda, jeżeli zwrócimy uwagę, szczególnie po oddaniu teraz tej hali widowiskowo-sportowej z miejscami parkingowymi, z tym zagospodarowaniem całej przestrzeni, z droga, drogami dojazdowymi, to już to pięknie wygląda. Jest takie jedno miejsce jeszcze, taki mały ciąg garażowy i takie składowanie samochodów, które są tam pozostawione przez właścicieli. W tym miejscu jest pomysł i w zasadzie już od dawna o tym jakby myślę, aby tam wybudować stację diagnostyczną. Chodzi o to, że ta stacja diagnostyczna byłaby miejscem, gdzie oczywiście uczniowie znowu zespołu szkół technicznych mają możliwości uczenia się, co jest związane z przeglądem samochodów. Myślimy tu o przeglądach samochodów osobowych, może przyczep i i ciągników, ale w mniejszym zakresie.
Czyli podstawowa stacja.
Na Podstawowa stacja diagnostyczna. Jest możliwość pozyskania środków finansowych na realizację tych, tego, tych przedsięwzięć. Mam nadzieję, że w zasadzie głównie można z Z I T u, czyli naszego szczecineckiego Z I T u, te środki finansowe ruszyć, ponieważ tam są podzielone na różne obszary. I jest to, coś, co jest związane z kształceniem zawodowym, czyli Czyli, a, te, czyli tak naprawdę te środki finansowe mogą być li tylko i wyłącznie wykorzystane przez samorząd powiatowy, nie mogą być wykorzystane przez miasto Szczecinek, nie mogą być wykorzystane przez inne gminy powiatu szczecineckiego i nie można ich przesunąć na inne obszary.
A to jest?
Więc poczekamy na ten Z I T, mamy pomysł na to, jeżeli byśmy to, to przedsięwzięcie zaplanowali, to oczywiście mówimy to o roku dwa tysiące dwudziestym piątym, to w zasadzie w przestrzeni tutaj dotyczącej nieruchomości, którym dysponuje Zespół Szkół Technicznych, już nic za przeproszeniem nie można by było wcisnąć, ale też o to chodzi, żeby to była taka świetnie zagospodarowana przestrzeń i jeszcze raz powiem, Zespół Szkół Technicznych, nasza najlepsza szkoła techniczna w województwie zachodniopomorskim i są takie możliwości.
I są takie możliwości i prawdopodobnie tak się stanie. Panie starosto, zmieńmy teraz temat, przejdźmy do Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie. No tam się kroją dwa poważne programy.
Tak, jak pan zwrócił uwagę, to my od dłuższego czasu również w tej sferze dotyczącej polityki społecznej, pomocy społecznej naprawdę jesteśmy fajnie zorganizowani. Ja wczoraj miałem przyjemność uczestniczenia w takim spotkaniu z rodzicami rodzinnych domów dziecka, których mamy, które mamy w powiecie szczecineckim.
A jest ich już dziesięć, dwanaście.
Nie, dwanaście. Niedawno podpisałem umowę właśnie z dwunastym rodzinnym domem dziecka. Jeżeli spojrzymy w, w przestrzeń tutaj województwa zachodniopomorskiego, to znowu jesteśmy liderem w organizacji tego typu e, placówek.
Czyli jeszcze trochę i ten duży dom na Wiatracznej przestanie istnieć.
To znaczy w tym dużym domu i tak już jest tylko czternaścioro dzieci. Chodzi też o to, to jest placówka opiekuńcza, wychowawcza. Takie placówki zawsze muszą być, bo czasami są dzieci, które wymagają krótkiego, krótkiego takiego opieki, po pierwsze, a po drugie, ja trochę przyjąłem inną politykę.
No to może być pogotowie.
W tym, w tym placówce opiekuńczo-wychowawczej nakreśliłem pani dyrektor Małgorzacie Kubiak-Horniatko, że tam przede wszystkim muszą być dzieci z zewnątrz, spoza powiatu szczecineckiego, bo my zarabiamy na tym, tak?
Spoza powiatu.
Utrzymanie dziecka w takiej placówce to jest prawie osiem tysięcy dzisiaj już, czyli mamy pogotowie dla siebie, ale miejsca, które są związane z wolnymi miejscami, są, są dla obcych jednostek, które nie mają takich placówek.
Zarabiają.
Dlatego, że nasze dzieci właśnie są w rodzicielstwie zastępczym. Rodzicielstwo zastępcze jest tańsze, to po pierwsze, ale rodzicielstwo zastępcze w, takie, w tych rodzinnych domach dziecka to przede wszystkim takie dostosowanie prawie do rodziny biologicznej dla tych dzieci. My dzisiaj mamy ponad dwieście trzydzieści dzieci, więc musimy tą opiekę zorganizować. I teraz wracam do tego pomysłu.
No właśnie.
My wspólnie z Regionalnym Ośrodkiem Polityki Społecznej Województwa Zachodniopomorskiego, paną Dorotą Rybarską, mamy taką dobrą współpracę i Wejdziemy w taki regionalny ośrodek interwencji kryzysowej, który będziemy organizować w budynku właśnie byłego domu dziecka. Dzisiaj tam jest bursa szkolna. Na pierwszym i na trzecim piętrze jest bursa szkolna. W związku z tym, że będzie mniejszy nabór od pierwszego września, likwidujemy tę jedną bursę szkolną, bo jedną mamy na Mickiewicza, drugą uruchomiliśmy przy ulicy Artyleryjskiej, a za chwilę będzie bursa szkolna na Świątkach, tam w centrum pobytowym, bo tam będzie trzydzieści dzieci, więc nie ma takich potrzeb. Na pierwszym piętrze właśnie będzie Regionalne Centrum Interwencji Kryzysowej. Już jest przygotowana umowa i otrzymamy trzy miliony sto tysięcy złotych dofinansowania. Co ważne, to jest sto procent środków finansowych, dlatego że my wchodzimy nieruchomością w to.
O.
I to jest w pilotażu z Regionalnym Centrum. Będziemy tam oczywiście dedykować to wsparcie dla osób potrzebujących, z doradcą, psychologiem, które no, mają jakiś przejściowy kryzys związany z funkcjonowaniem w rodzinie, czy, czy jest jakiś tam w rodzinie, dzieją się złe rzeczy. I to jest pierwszy pomysł. I drugi pomysł to jest związany na trzecim piętrze. Będzie również takie, takie ośrodek interwencyjno-diagnostyczny, to się nazywa F A S, czyli będziemy dedykować wsparcie dla kobiet, szczególnie osób, które miały problemy związane też z, z, no, z tym, co dotyczy funkcjonowania w rodzinie, ale nawet no, były w sytuacji, w której powiedzmy w ciąży ktoś spożywał alkohol, czy, czy i wtedy dziecko, urodzone dziecko potrzebuje takiego wsparcia, jeżeli chodzi o później prowadzenie, prowadzenie go. Na to również mamy otrzymać trzy miliony dofinansowania, więc te dwa pomysły rozszerzają naszą ofertę związaną z polityką społeczną, związaną ze wsparciem dziecka, ze wsparciem rodziny, z interwencją kryzysową i to jest na pewno niezmiernie ważne w dzisiejszych czasach.
Powiedział pan, że jest to program pilotażowy, czyli jedyny w województwie? Ktoś jeszcze?
Jesteśmy jednym z pięciu powiatów, które w tą formułę wchodzą. Oczywiście to jest, to są środki finansowe, które są w ramach Funduszu Europejskiego Województwa Zachodniopomorskiego. Przypomnę, że w zeszłym roku też w tym budynku, gdzie mamy Bank Żywności, z, napisaliśmy taki projekt na, na pół miliona złotych i mamy tam taki ośrodek wsparcia dla uchodźców, myśląc o, o uchodźcach potencjalnych z Ukrainy, więc również przystosowane pomieszczenia do, to taka świetlica, wsparcie. Jeżeli tylko taka potrzeba będzie, to jesteśmy również gotowi do tego, aby taką pomoc, takie wsparcie dedykować właśnie dla tej sfery, dla osób, które takiej pomocy potrzebują.
Powiat szczecinecki wchodzi w różne programy pilotażowe. Jednym z takich programów, strzał w dziesiątkę, to jest program związany z Centrum Zdrowia Psychicznego, prawda?
To, to, był, to był pilotaż, którego, <laughs> powiem, koło którego się kręciłem niesamowicie długo i żeby...
Ale się udało.
Ale się udało, żeby w ten pilotaż wejść, to myśmy, to myśmy musieli kilka warunków wstępnych wypełnić. Pierwszy to jest taki, że można było Centrum Zdrowia Psychicznego organizować, kiedy populacja jest osiemdziesiąt tysięcy mieszkańców, osób powyżej osiemnastego roku życia.
Czyli z Białogardem.
No nijak nie szło z naszego powiatu tego wycisnąć. Udało mi się porozumieć właśnie z panem starostą powiatu białogardzkiego. Zrobiliśmy taki, taki deal wspólnie i dzięki temu mogliśmy taki wniosek opracować, złożyć. Co jest ważne, tylko przypomnę, bo o tym mówiliśmy, tam środki finansowe są w tak zwanej stawce kapitacyjnej. Dzisiaj to chyba jest sto, sto sześć złotych od jednego, od jednego mieszkańca, więc my, my dzisiaj mamy około trzynastu milionów złotych na realizację tego, co jest związane z Centrum Zdrowia Psychicznego. Pewne rzeczy dzieją się w Białogardzie.
I pewne w Szczecinku.
Duża część w Szczecinku. Myśmy adoptowali te obiekty po szkole medycznej. Prawie siedem milionów wydaliśmy na, na, na to, co jest związane z, z przygotowaniem tych obiektów. Warunki są kapitalne. Pracuję w tych obiektach również i w ośrodkach, w gminach, bo są takie ośrodki w gminach doradcze uruchomione około sześćdziesięciu osób, ale mamy dalej następny pomysł, tak?
No właśnie, nie spoczywacie na, la- na laurach. Ja to mówię, że starosta siedzi na szpilkach i cały czas coś kombinuje.
To znaczy, chcemy tą możliwość rozszerzyć, bo takie, takie są potrzeby też. Ja myślę, że to będzie się działo i z, z roku na rok będą te potrzeby większe. Po pierwsze, myśmy mieli przy tym, przy tym Centrum Zdrowia Psychicznego pięciołóżkowy oddział detoksykacyjny. Niestety finansowanie było tak słabe, że z tych łóżek zrezygnowaliśmy, ale widzimy potrzebę realizacji tego typu zadań, dlatego że w województwie zachodniopomorskim ograniczono w ogóle do, do, do minimum to, co jest związane z detoksykacją.
Tylko w Szczecinie jest.
No tylko w Szczecinie. Stanomino kiedyś tak świadczyło bardzo mocno, dzisiaj już przestało. Czyli założyliśmy sobie taką rzecz. Skoro jest w Szczecinie i ona obsługuje zachodnią część województwa zachodniopomorskiego, no to dlaczegoż nie mieć tego pomysłu ze wschodniej części województwa?
Bo do tej pory gdzie? Gdańsk?
No, no więc właśnie, tutaj było bardzo trudno. Ja nie ukrywam, że tutaj też z, z, z panią Magdą z patronki Mickiewicz rozmawialiśmy. Ona mówi, jeżeli byście chcieli, to na pewno przy dwudziestołóżkowy taki oddział się opłaca. A znowu istnieje potrzeba współpracy Centrum Zdrowia Psychicznego, patronka w zakresie swoich tych działań również w zakładzie opiekuńczo-pielęgnacyjnym. W związku z tym dzisiaj podjęliśmy już decyzję wspólnie z panią prezes Ewą Mikłasz, że jeden z tych budynków, który jest, przeznaczamy na po pierwsze dwudziestołóżkowy oddział detoksykacyjny, na to, co jest związane z psychiatrią dziecięcą, bo tego nam brakuje. To tego nie ma.
Tego nie ma w województwie.
To znaczy dzisiaj to w Koszalinie jest, tylko że nasi mieszkańcy muszą, jeżeli taka potrzeba jest, jechać do Koszalina. I, i rehabilitację psychiatryczną. Wtedy cały ten obiekt mógł być na to psychi- przeznaczony. Chodzi o to, że rehabilitacja psychiatryczna to nie jest tylko ruchowa, ale to jest psychologiczne wsparcie, ale często też ruchowe. I znowu Ministerstwo Zdrowia rozpisało nabór wniosków na właśnie rozszerzenie tego, co jest związane z centrami zdrowia psychicznego. Jest możliwość dofinansowania do stu procent wartości zadania. Oczywiście musimy przygotować odpowiednią, odpowiedni projekt. Zakładamy, że to dofinansowanie było około sześciu milionów złotych. Więc taki projekt będzie do października. W tej chwili pracujemy nad tym projektem do października. Oczywiście jeszcze musimy mieć pozytywną opinię pana wojewody, że istnieje nisza związana z potrzebą w, tych, w tym obszarze.
No chyba z tym problemu nie będzie.
Myślę, że nie będzie, dlatego że jeszcze raz my chcemy pokazać, Szczecin obsługuje wschodnią, zachodnią część województwa, Szczecinek obsługuje, obsługuje wschodnią część województwa. Jeżeli teraz byśmy to zrobili, to jeszcze ten budynek, który jest przy drodze, tak, przy ulicy Kościuszki, ja już tylko czekam też w tych blokach startowych, ponieważ y, y, za chwilę ruszy K P O, a w K P O są środki finansowe, one były w pożyczce, bo K P O jest i pożyczka, i dotacja, one były w pożyczce i teraz zostały przesunięte na dotację, na organizację o, o zakładów opiekuńczo-pielęgnacyjnych, tak?
Aha.
Więc chcielibyśmy skorzystać z K P O i zrobić z tego budynku zakład opiekuńczo-pielęgnacyjny, czyli taki obiekt, w którym byłoby trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt miejsc, zobaczymy, ile nam wyjdzie. I wtedy to byłby taki kompleks w tej sferze niszowej związanej z, z, z kontraktowaniem świadczeń na rzecz osób starszych, osób właśnie potrzebujących wsparcia psychicznego, psychologicznego. Naprawdę świetnie, świetnie się zamykający. I teraz też pomyślałem sobie w ten sposób i myślę, że to oczywiście w ramach tej naszej już nowej koalicji będziemy tutaj wspierać i taką propozycję przedłożę. Bo dzisiaj Centrum Zdrowia Psychicznego w tej części, w której działa i w tej części, która już będzie dodatkowo, będzie ogromnie obciążone, ale jest trochę ciężarem dla szpitala, tak? No bo szpital ma swoje problemy, różne takie. Natomiast szpital jest, prowadzi Centrum Zdrowia Psychicznego. Ważnym by było, żeby te dwa organizmy osobno od siebie funkcjonowały, bo wtedy można z tego coś więcej wycisnąć. Stąd pomysł, żeby być może od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku powołać nową jednostkę, spółkę samorządową, która będzie tym, czyli w, w niej byłby Centrum Zdrowia Psychicznego, detoksykacja, rehabilitacja psychiatryczna, a w perspektywie jeszcze zakład opiekuńczo-pielęgnacyjny i to byłby, mam nadzieję, taki fajny samograj, który by zabezpieczał wiele potrzeb takich niszowych mieszkańców powiatu szczecineckiego i nie tylko.
Czyli, czyli tamte okolice ulicy Kościuszki to byłaby swego rodzaju dzielnica zdrowotna, można powiedzieć.
W tej części tak, aczkolwiek jeszcze w ogóle, wie pan, to już ktoś powie, że lis ma fanaberię.
Nie, nie, nie.
Myślałem sobie jeszcze o tym, żeby nawet takim łącznikiem naziemnym połączyć obiekty po jednej stronie Kościuszki z obiektami po drugiej stronie Kościuszki, ale być może czas na takie pomysły też, też, też przyjdzie, żeby można było również jakby coś takiego zrobić. Podejrzewałem to w Koszalinie. Szpital Koszaliński ten specjalistyczny, ma wiele przecież tam budynków, to jest tak naprawdę osiedle, a tam przejście między jednym dru- albo drugim budynkiem albo jest podziemne, albo jest takim naziemne i to świetnie wygląda, ale też powoduje, że i lekarze, i pracownicy mają tutaj taki dobry komfort.
Tak. Albo naziemne, naziemne. Czyli nie, nie są to pomysły wyssane z palca, one są możliwe do zrealizowania.
Może przyjdzie na to czas również. Tym bardziej, że środki finansowe mogą w tej chwili w tym budżetowaniu być na takie cele przeznaczone.
Panie starosto, na dziś kończymy. Spotkamy się niebawem. Mam nadzieję, że będziemy cały czas cyklicznie. Jak nie, w kilka pytań do, to w programie samorządowym.
Jestem do dyspozycji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Dziękuję.